Otóż zaczynamy. Węglowodany jest to jeden z makroskładników, które jemy po prostu. O tyle one są...
Obok białka i tłuszczu, prawda?
Dokładnie, czyli jeżeli robisz sobie, załóżmy pierwszy posiłek, na ten talerz możesz położyć węglowodany, białko, tłuszcz lub kombinację tych makroskładników.
Obok białka i tłuszczu.
I teraz bardzo ważne jest, w jaki sposób dany makroskładnik wpływa na Twój organizm, a konkretnie układ hormonalny. To jest ważne, zwłaszcza w takim kontekście, że my zaczęliśmy traktować jedzenie nie jako coś, co ma nam dostarczyć konkretnych makroskładników w konkretnej ilości po to, żeby Twój organizm odpowiednio funkcjonował, tylko ja mam wrażenie, że zostaliśmy przekonani do tego, że jedzenie ma nam sprawiać ogromną przyjemność, ma nam cudownie smakować i ma tak naprawdę być cały czas takie satysfakcjonujące.